Na pewno znasz jakąś ciekawą historię.
A znam. W końcu jestem karczmarzem. <clears throat> Za siedmioma górami, za siedmioma lasami, hen, hen, daleko stąd, żyła sobie dziewczynka. Była najprawdziwszą księżniczką, czarodziejką i wiedźminką.
Księżniczka, czarodziejka i wiedźminka? Nie przesadzasz, aby?
Nie przerywaj. Chcesz poznać historię o księżniczce, wiedźmince i czarodziejce, czy nie?
Przepraszam, nie będę więcej przerywał.
To historia o przeznaczeniu, Wiedźminie. Wysłuchaj jej uważnie, a może na coś ci się przyda. Dziewczynka urodziła się jako księżniczka. Miała wszystko, czego zapragnęła. Miękkie, ciepłe łoże, mnóstwo sukienek, służbę i małego konika. Miała też rodziców i babkę, potężną królową. Dzieciństwo spędziła w pałacach i zamkach, strzeżona przez setki rycerzy. Wszyscy myśleli, że zostanie wielką królową, ale przeznaczenie chciało inaczej. Straciła rodziców. Wrogowie zabili jej babkę i zagarnęli królestwo. Mimo wszystko przeżyła. Zbieg okoliczności lub jeśli wolisz przeznaczenie związał jej los z wiedźminami, a konkretnie z jednym. Trafiła do Kaer Morhen, gdzie nauczyła się walczyć i znalazła nową rodzinę. Dziewczynka miała magiczny talent, była źródłem. Wiedźmini przestraszyli się nieopanowanej mocy źródła i wezwali na pomoc czarodziejkę. I tak dziewczynka rozpoczęła naukę arkanów magicznych. Wiedźmin i czarodziejka, którzy zastąpili jej utraconych rodziców, kochali się i dziewczynka odnalazła szczęście. Mogła zostać jedną z najpotężniejszych czarodziejek, ale nie to było jej pisane. Znów przeznaczenie przypomniało o sobie. Nadeszła wojna. Wiek miecza i topora. Los rozdzielił kochającą się rodzinę. Dziewczynka w rozpaczy wyrzekła się magii i została grasantką. Nauczyła się zabijać, polubiła zabijać. Wtedy zrozumiała, że idzie za nią śmierć. Wszyscy, z którymi się związała, umierali. Tylko uparty wiedźmin i nieustraszona czarodziejka walczyli z przeznaczeniem i nic nie mogło ich złamać. Los rzucił dziewczynkę do obcego świata, skąd jednak wróciła. Jej tropem szedł najstraszniejszy zabójca, jakiego nosiła ziemia. Jednak udało jej się przeżyć i zwyciężyć. Ścigali ją agenci wszystkich królestw. Nikt jednak nie zdołał jej schwytać. I kiedy wszyscy wrogowie zostali pokonani, zapanował pokój i wreszcie dziewczynka spotkała się z wiedźminem i czarodziejką, los zadrwił z niej po raz kolejny.
Co się stało?
Wiedźmina zabił chłop, nie potrafiący władać bronią.
A czarodziejka umarła z wyczerpania, próbując ocalić ukochanego. A ona nie mogła pomóc, bo wyrzekła się magii. I tak księżniczka, której nie dane było rządzić, wiedźminka, która walczyła z ludźmi, a nie z potworami, oraz czarodziejka, która nie mogła rzucać zaklęć, wykorzystała dziki dar źródła i odeszła z tego świata. Zostawiła go.
Mam dziwne przeczucie, że to nie wszystko.
Powiedziałem wszystko, co wiem, poza jednym. Dziewczynka nazywała się Cirilla. Ale to bez znaczenia.